To, co nieosiągalne.
There's a character in Through the Looking Glass
W Alicji po drugiej stronie lustra jest postać, która każdego dnia przed śniadaniem lubi pomyśleć o dwóch czy trzech nieosiągalnych rzeczach.
who says that he likes to think about 2 or 3 impossible things every morning before breakfast. Helps air out his mind.
To jej pomaga w przewietrzeniu umysłu.
And that's a good strategy for us as meditators.
Jest to dobra strategia także dla medytujących.
Think about a couple of impossible things that you're going to master the concentration, you're going to
Każdego dnia pomyśleć o kilku nieosiągalnych rzeczach.
taste the deathless.
Opanowaniu do perfekcji skupienia, posmakowaniu bezśmiertelności.
Of course, these things, strictly speaking, are not impossible, but there seem to be a lot of voices in our mind that insist that they are.
Oczywiście rzeczy te nie są całkowicie nieosiągalne, ale cały chór głosów gdzieś z tyłu głowy zdaje się przekonywać, że jednak są.
It's good to think of them every now and then,
Dobrze jest więc pomyśleć od czasu do czasu o tych nieosiągalnych kwestiach, żeby nieco zmienić ton tych głosów.
to remind yourself that your life isn't already written in stone, that you're not a slave to fate,
Pamiętaj, że twoje życie nie zostało wykute w kamieniu. Nie jesteś niewolnikiem losu
or just a little cog in the big machine of the world.
czy małym bezimiennym trybem wielkiej maszyny.
You're actually a shaper, you're a mover and a doer.
Masz możliwość działania, kształtowania, siłę sprawczą.
And you can shape your life in the direction you want it to go.
Możesz pchnąć życie w wybranym przez siebie kierunku.
The Buddha said that there are four types of action in the world.
Budda powiedział, że są cztery rodzaje działań.
Things we like to do and give good results, things we don't like to do and give bad results.
Rzeczy, które lubimy robić i dają one dobre efekty. Rzeczy, których nie lubimy robić i dają one złe efekty.
Things we like to do and give bad results, things we don't like to do but give good results.
Rzeczy, które lubimy robić, ale dają one złe efekty i wreszcie rzeczy, których nie lubimy robić, a dają one dobre efekty.
The first two are no-brainers.
Dwa pierwsze przypadki są oczywiste.
You do the things without even thinking that you like to do and give good results.
Bez głębszego zastanowienia robisz rzeczy, które lubisz robić i dają one dobre efekty.
There's no conflict in the mind.
Nie ma tu konfliktu. To samo dotyczy rzeczy, których nie lubisz robić i dają one złe efekty.
And the same holds true for things that are difficult to do and give bad results.
Bez wątpienia nie chcesz ich robić.
You don't want to do them. There's no discussion. The committee is unanimous.
Komitet jest jednomyślny.
The difficult actions are the ones
A trudne działania to takie, które lubisz robić, ale dają one złe efekty i takie, których robić nie lubisz, ale dają one dobre efekty.
that you like to do and give bad results, and the ones that you don't like to do but give good results. And the Buddha had an interesting comment on these latter two ones.
Budda w interesujący sposób skomentował te dwa przypadki.
He said that these are a measure of a person's discernment,
Stwierdził, że są one miarą mądrości i wnikliwości.
measure of a person's wisdom. He didn't say that they're a measure of your willpower.
Nie powiedział jednak, że są miarą silnej woli.
Basically, he said it takes discernment to do the things you don't like to do but give good results, and it takes discernment not to do the things that you like to do but give bad results.
Musisz używać wnikliwości, by robić rzeczy, których nie lubisz, a dają one dobre efekty, i aby nie robić rzeczy, które lubisz, ale dają one złe efekty.
And the discernment lies not only in seeing the connection between cause and effect in each case,
Wnikliwość nie polega jedynie na dostrzeganiu związków przyczynowo-skutkowych,
but also in learning how to outmaneuver the committee members that just want to do what they like to do and want to avoid what they don't like to do.
bo dzięki niej możesz przechytrzyć także tych członków Komitetu Umysłu, którzy chcą robić swoje, na nic nie bacząc.
The kind of discernment that can see through the blockages that the mind puts up for itself, the difficulties it creates for itself, how to see through them.
Wnikliwość pozwala przejrzeć na wskroś blokady i trudności utworzone przez umysł i znaleźć sposób na ominięcie ich.
One of the biggest difficulties that we create for ourselves is our self-image.
Jedną z największych trudności, jakie sobie stwarzamy, to obraz samego siebie.
We notice that it's difficult to do things that are good for us, and it's easy to do things that are hard for us, and we come to think that's our nature, is to be lazy, or the lazy side of the mind is our true self, because the other side obviously takes effort.
Zauważamy, że trudno robić rzeczy, które są dla nas dobre, a łatwo takie, które nam szkodzą. Dochodzimy więc do wniosku, że z natury jesteśmy leniwi, albo że leniwa część umysłu to nasze prawdziwe ja, bo używanie pozostałej części oczywiście wymaga wysiłku.
The easy side is the one that just sort of goes with the flow. That must be who we truly are. That kind of thinking is really self-destructive.
Leniwa część umysłu to ta, która płynie z prądem, więc tacy musimy naprawdę być, tak myślimy, ale takie rozumowanie jest w istocie samoniszczące.
We think of the times that we've done the right thing, that we've meditated, followed the precepts, lived in line with the Dharma.
Pamiętamy okresy, gdy działaliśmy właściwie, gdy medytowaliśmy, żyliśmy zgodnie ze wskazaniami i w zgodzie z Dhammą.
But all we can think about is how much effort it took.
Ale jedyne, co zaprząta nasze myśli, to wysiłek, jaki musieliśmy w to włożyć.
And say, that must not truly be me.
Stwierdzamy więc, to nie mogłem być prawdziwy ja, to musiał być ktoś inny.
That must be somebody else. I must be the person who things are easy for.
Z pewnością jestem osobą, która robi tylko łatwe rzeczy, jest leniwa i która ma bardzo słabą wolę.
I must be lazy. I must be have lots of very poor willpower. That kind of attitude is a huge misunderstanding.
Takie podejście jest wielkim nieporozumieniem.
The things that are difficult are hard for everybody.
Rzeczy, które są trudne do osiągnięcia dla nas, są trudne do osiągnięcia dla każdego.
It's just some people are able to look at the issue in a different way.
Więc zamiast budować wyobrażenie o sobie na niechęci do przeszkód, ludzie mądrzy myślą: w jaki sposób mogę obejść tę niechęć?
Instead of creating a self-image out of it, they just simply think about, focus on how can I maneuver around this laziness?
Jak obejść negatywne nastawienie?
How can I move around this negative attitude? And they experiment, try different ways until they find what works.
Eksperymentują, próbują różnych podejść, aż znajdą takie, które jest skuteczne.
So this is what we have to do in our meditation, you find yourself up against that kind of obstacle.
To samo podejście należy stosować w praktyce medytacji. Jeśli staniesz przed tego rodzaju przeszkodą, naucz się rozmontowywać wyobrażenie o sobie.
Learn how to take apart your self-image. Realize that self-image is not, yourself is not a given.
Uświadom sobie, że ja nie jest czymś narzuconym, że obraz samego siebie nie jest niezmienny.
The image itself is not a given. It's a pattern. It's a habit.
Taki rodzaj wyobrażenia o sobie jest tworzony przez konkretny wzorzec i przyzwyczajenie.
This kind of self-imaging you have.
I jeśli stają one na drodze do tego, co naprawdę chcesz osiągnąć, to niezależnie od tego, jak głęboko będziesz przekonany, że to twoje prawdziwe ja, musisz je zakwestionować.
And if it gets in the way of what you really want, then no matter how much it screams to you that this is your true self, this is the way you really are, you have to question it. You have to take it apart. Don't believe it.
Musisz je rozebrać na części, nie możesz w nie wierzyć.
No matter how much the mind may say it doesn't want to struggle.
Bez względu na to, jak bardzo umysł broni się przed wysiłkiem, broni się tylko jedna część.
That's just one part of the mind. There's another part that does want to do the struggle, does want to have the strength, does want to see things through.
Istnieje jeszcze inna część, która chce podjąć wyzwanie, która chce mieć siłę i doprowadzić rzecz do końca.
And the other side has sabotaged that by saying, well, that's not really me.
Leniwa część sabotuje te działania, mówiąc, to nie jestem ja.
Well, who is this other side?
Kto więc jest tą leniwą stroną?
Who is this side of the me? Do you really want to identify with that?
Dlaczego miałbyś się z nią utożsamiać?
You have the choice.
Masz wybór.
So you try to find the holes in the argument.
Postaraj się znaleźć luki w jej rozumowaniu, naucz się dekonstruować takie myślenie.
You learn how to take things apart. This is one thing that you have to learn, how to deconstruct the negative habits of the mind.
Musisz nauczyć się rozbierać na części negatywne przyzwyczajenia umysłu.
And the first thing is to question their truth, question their validity.
Pierwszym krokiem jest zakwestionowanie ich prawdziwości, ich słuszności.
After all, the Buddha said the mind can be trained, and happiness comes from the training.
Budda nauczał, że umysł można ćwiczyć, że taki trening zapewnia szczęście.
If people couldn't change, there'd be no point in teaching the Dharma.
Gdyby ludzie nie mogli się zmieniać, nauczanie Dhammy nie miałoby sensu.
There'd be no point in trying to practice.
Praktyka medytacji byłaby bezcelowa.
We all have the possibility of changing.
Istotą rzeczy jest tutaj fakt, że każdy z nas jest zdolny do zmian.
Each moment is
Każdy moment jest nową chwilą, chwilą z cząstką wolności.
a new moment, a moment where there's an element of freedom. And the part of the mind that says, okay, well, you can choose to do the right thing right now, but watch out, it's not going to last very long.
Istnieje również część umysłu, która mówi: no dobrze, możesz teraz wybrać właściwą rzecz, ale będzie to jedynie chwilowe.
You have to question that.
To również należy podać w wątpliwość.
A fair question is to choose to do the right thing the next moment, and then the next moment, and the next moment, and then say, see, I can do it.
Najlepszym sposobem na zakwestionowanie tego jest zdecydować się na właściwe działanie w aktualnej chwili, potem w kolejnej i w następnej, by wreszcie powiedzieć: widzisz, udało mi się.
It'll come back with all kinds of other arguments, but you have to be determined not to listen to it, not to believe it,
Negatywna strona umysłu natychmiast wysunie szereg innych argumentów, ale należy je z pełną determinacją ignorować, nie wierzyć w nie.
and try to figure out ways to
Próbuj znaleźć sposoby na podkopanie fundamentów tej części umysłu, która w nie wierzy.
undercut the part of the mind that does believe. It's kind of like internal politics.
Jest to coś w rodzaju polityki.
There are certain voices that come screaming at you all the time,
Pewne wewnętrzne głosy bez przerwy na ciebie krzyczą, więc nauczyłeś się im poddawać.
and you've learned to give in to them, sometimes simply through their force.
Czasami wyłącznie z powodu ich siły, intensywności. Jeśli jednak się zatrzymasz i dokładnie im przyjrzysz, dostrzeżesz, że nie ma w nich nic, czemu chciałbyś się poddać.
But if you stop and really look at them, you realize that there's not much there that you would really like to give in to. So you have to create other voices in the mind.
Musisz więc utworzyć inne głosy w umyśle.
The path is something you create.
Ścieżkę praktyki tworzysz przecież sam.
You put it together.
Jest to coś, co samodzielnie składasz z różnych elementów.
In technical terms, it's sankhata dhamma. It's something that you put together.
W terminologii proces ten określany jest jako sankhata dhamma, czyli coś, co wytworzyłeś.
It's not a question of whether you naturally like it or naturally don't like it.
Zasadniczą kwestią nie jest tutaj to, czy ta droga w naturalny sposób ci odpowiada.
It's one of the main common misunderstandings in American Buddhism right now is the sense that choose whichever path you like.
Jest to dzisiaj jedno z głównych i powszechnych nieporozumień w Ameryce, jeśli chodzi o buddyzm. Przekonanie, że możesz wybrać dowolną, odpowiadającą ci ścieżkę praktyki, bowiem wszystkie drogi prowadzą do tego samego celu.
Well, there are paths that work and there are paths that don't work.
W rzeczywistości pewne drogi są skuteczne, inne nie.
And the path that you like isn't necessarily going to take you to where you really want to go.
Droga, która ci odpowiada, niekoniecznie zaprowadzi cię tam, dokąd chcesz dotrzeć.
So there has to be an element of struggle.
Konieczny jest więc pewien element walki.
There has to be an element of putting something new together instead of falling back on old ways.
Musi pojawić się tworzenie czegoś nowego. Musisz odejść od starych przyzwyczajeń.
When you stop to think of it, when you fall back on the old ways, that's an element of construction as well.
Jeśli przyjrzeć się temu bliżej, to powrót do starych nawyków również jest procesem tworzenia, bo raz po raz odtwarzasz wcześniejsze wyobrażenie o sobie, za każdym razem, gdy się im poddajesz.
You are creating that self over and over and over again every time you give into it. So what kind of self do you want to create?
Czy to jest ja, które chcesz zbudować?
You have the option.
Masz możliwość stworzenia czegoś innego.
And for many of us, we don't like the responsibility because that means, well, if we're responsible, then we're going to be responsible for our mistakes.
Wielu z nas nie lubi odpowiedzialności, ponieważ wiąże się ona z odpowiadaniem za swoje błędy.
So you have to ask, well, so what?
Trzeba tu zapytać, no dobrze, ale co z tego?
Everybody makes mistakes.
Każdy popełnia błędy.
Even the Buddha made mistakes before he became a Buddha.
Nawet Budda popełniał błędy, zanim stał się Buddą.
This is where we're all coming from.
To jest punkt wyjścia dla nas wszystkich. Z tego właśnie powodu Sanghanusati, wspominanie członków sangi, jest tak użyteczną kontemplacją.
This is why Sanghanusati is such a useful contemplation. Sometimes it's hard to compare ourselves to the Buddha, but you can compare yourself to other members of the Sangha.
Czasami trudno jest porównywać się do Buddy, ale można porównywać się do członków szlachetnej sangi.
People who follow the Buddha's teachings.
Najrozmaitsze osoby żyły zgodnie z naukami Buddy.
There are all kinds of people. There were lepers, there were rich people, there were poor people,
Trędowaci, ludzie biedni, bogaci, ludzie różnego pochodzenia.
smart people. There's a pair, Mahapantaka and Chulapantaka.
Bardzo znanych było dwóch braci, Mahapantaka i Chulapantaka. Mahapantaka był starszy, a Chulapantaka młodszy.
Mahapantaka was the older brother, he was very smart. Chulapantaka was the younger brother, he was very dumb.
Mahapantaka był niezwykle bystry, a Chulapantaka bardzo głupi.
Both of them became arahants.
Mimo to obydwaj zostali arahantami.
There are all kinds of people in the Noble Sangha.
Do sangi należą najrozmaitsze osoby.
Everybody in the Noble Sangha has been where you are right now, in terms of the strengths and weaknesses of the mind.
Każdy członek sangi był na takim etapie jak ty teraz, jeśli chodzi o silne i słabe strony umysłu.
What made the difference was they finally decided they were going to take apart their image of themselves and build a new one.
Różnica polega na tym, że oni zdecydowali się wykorzystać silne strony, żeby pokonać swoje słabości. A pierwszym ich krokiem było uświadomienie sobie, że jest to możliwe.
And it's simply a matter of having the conviction that it can be done. It may seem impossible.
I jeśli im się udało, uda się także tobie.
Well, get used to thinking impossible things.
Może się to wydawać nieosiągalne, ale można przyzwyczaić się do myślenia o rzeczach niemożliwych. Buddzie również wmawiano, że niemożliwe jest osiągnięcie bezśmiertelności, że nie może istnieć nic lepszego od tego, co już ma.
After all, the Buddha was told that it was impossible, the idea that there could be a deathless, that there could be something better than what he already had. Here he was, wealthy, good-looking,
Był przecież bogaty, wykształcony, przystojny, miał władzę.
powerful, had all the sensual desires, all sensual objects and sensual pleasures that anyone could imagine.
Miał w zasięgu ręki wszelkie możliwe obiekty zmysłowych przyjemności, a mimo to wciąż czuł brak spełnienia.
He still wasn't satisfied. And his family and friends said, don't kid yourself, it's impossible.
Rodzina i przyjaciele przekonywali go. Nie oszukuj się, bezśmiertelność jest nieosiągalna, nie będzie lepiej niż jest.
This is as good as it gets. But he said, if this is as good as it gets, then life is pretty miserable,
A on odpowiadał, jeśli lepiej już nie będzie, to życie jest dość nędzne, bo wszystko to zmierza ku rozpadowi.
because it's all going to fall apart someday. And so I set out to find the impossible.
Wyruszył więc na poszukiwanie nieosiągalnego i to odnalazł.
He found that, and he found it. So we may not feel up to comparing ourselves to the Buddha, but there are all the noble disciples who also felt that at some point in their lives this must be impossible.
Możemy nie czuć się dobrze, porównując się do Buddy, ale było wielu szlachetnych uczniów, którzy musieli w pewnym momencie poczuć, że prawdziwe szczęście jest nieosiągalne,
True happiness must be an impossible thing. For me to change must be an impossible thing.
że nie potrafią się zmienić.
But then one day they decided to do the impossible.
Jednak pewnego dnia postanowili zrobić to, co nieosiągalne.
And that's how they ended up as members of the Noble Sangha.
W ten sposób stali się członkami szlachetnej sangi.
The point being, of course, that what we think is impossible is not necessarily impossible.
Istotą rzeczy jest tu fakt, że to, co wydaje się nam nieosiągalne, nie musi takie być.
We've just allowed ourselves to be limited.
Sami narzucamy sobie ograniczenia.
I remember when I first ordained, one of the scariest parts of this was all of a sudden it seemed to be how much more was demanded of me.
Gdy pierwszy raz zostałem wyświęcony, odkryłem, że najbardziej przerażające w tym jest to, jak wiele się ode mnie wymaga.
When you live in normal society, people's expectations, people's standards are not all that high.
W świeckim społeczeństwie oczekiwania ludzi, ich standardy nie są aż tak wysokie.
It's not all that difficult to live up to them.
Nie jest trudno im sprostać.
But suddenly when there's the possibility of working for the deathless, it seems so overwhelming that there's part of the mind that wants to run back to the shelter of what seems easy to handle.
Natomiast gdy nagle pojawia się możliwość pracy nad osiągnięciem bezśmiertelności, wydaje się to przytłaczające. Pewna część umysłu chce schronić się tam, gdzie życie wydaje się łatwiejsze.
But of course, what's easier to handle also brings on more suffering.
Jednak to, co łatwiejsze, niesie ze sobą również więcej cierpienia.
As the Buddha said, lay life is hard.
Budda nauczał: świeckie życie jest ciężkie, życie w wyrzeczeniu jest ciężkie.
Life as a renunciate is hard. But at least life as a renunciate takes you to some place that's really worth going to.
Ale życie w wyrzeczeniu zaprowadzi cię w miejsce, do którego naprawdę warto dotrzeć.
When you finally make up your mind that you're really going to train yourself, it makes that goal less of an impossibility.
Gdy ostatecznie zdecydujesz się na to, by faktycznie praktykować, ten cel staje się nieco mniej nieosiągalny.
So try to overcome that barrier you have in your mind
Staraj się więc pokonać tę barierę, która gdzieś w głębi umysłu mówi: nie jestem w stanie tego zrobić.
that deep down someplace says, I can't do this. Question it, though, why
Podawaj to w wątpliwość.
would you want to believe that? Who in your mind is saying that?
Dlaczego miałbyś w to wierzyć? Kto w twoim umyśle to mówi?
It's the part of the mind that doesn't want to make an effort.
To ta część, która nie chce podjąć wysiłku.
Do you want to identify with that part of the mind? You can if you want to, but you don't have to.
Czy chcesz się z nią utożsamiać? Możesz, ale nie musisz.
You have the opportunity of identifying with better voices in the mind.
Masz szansę utożsamiać się z lepszymi głosami w umyśle.
It's your choice.
To twój wybór.
No matter how impossible it may seem, it is your choice.
Niezależnie jak nieosiągalne się to wydaje, jest to twój wybór. Czytał Aleksander Bromberek.